A ty, czy ty egzamin masz zdany? Jest prośba od wielu, daj ściągnąć przyjacielu. Sesja się zbliża, czas za naukę zabrać się. Tak wiem, już czas, posprzątam tylko las. A ty, czy ty egzamin masz zdany? Jest prośba od wielu, daj ściągnąć przyjacielu. Sesja się zbliża, czas za naukę zabrać się. Tak wiem, już czas, posprzątam tylko las. A ty, czy ty egzamin masz zdany? Jest prośba od wielu, daj ściągnąć przyjacielu. Sesja się zbliża, czas za naukę zabrać się. Tak wiem, już czas, posprzątam tylko las.